Duet Iwana Drewicza z jaśnie wielmożnym Józefem Zarembą, komendantem Konfederacji Wielkopolskiej. Usiadł Zaremba przy starym dębie, bo Drewicz listy przysłał Zarembie. Zaremba czyta, widać po minie, że wnet odpisze mu po łacinie. Nie mogą spotkać się osobiście, zatem jedyny ratunek w liście. Listy w rozłące są panaceum, czas by je wydać w Ossolineum. Gonię pana od kościana, jak dogonię może być kaszana. Przy noteci w moje sieci pan wleci, hej! Naskocz mi na ogonek, już jestem kołowronek, a pan jesteś jelonek i trzonek, hej! Nie mam pana za tumana, przecie wasza sprawa przechlapana. Nie żyj w stresie, poddajże się i nie bądź drań. Jestem innego zdania, lecz skoro pan nakłania, zacznijmy rokowania, u płota stań. Drewicz z Rawicza skoczył do Czacza, Zaremba z Czacza do Chocza z Bacza. Drewicz go w Choczu skleszczyć chciał spiesznie, ale Zaremba stanął już w Lesznie. Drewicz tam w środę biegł w niepogodzie, ale Zaremba był już we środzie. I tak od Śmigla aż do Swarzędza Drewicz z Zarembą czas miło spędza. Panie Polak, idzie zima, takiej zimy żaden nie przetrzyma. Będziesz bosy, sinonosy, rwał włosy z łba. Proszę cię, mów za siebie, ja zawsze się wygrzebię, a ciebie podły zdebie, mróz zdybie, huha! Panu party to nie żarty, w końcu przyjdzie zwarcie koło warty. Lekko skłuty zrobisz w buty i spłyniesz pan. Rozważę to uprzejmie, pomyślmy o rozejmie, uniżone ukłony dla żony, pa! Czy pan, panie, nie przestanie? Niech pan, panie, weźmie na wstrzymanie. Bez trzymanki stawaj w szranki, no ale w mig! Sam tego chciałeś, kocie, już jesteś na wylocie, czeka cię bezrobocie, lala, zyk, zyk. W ten sposób Drewicz całe 2 lata poza Zarembą nie widział świata, lecz od zgrzytania stępiwszy zęby, zaprzestał listy słać do Zaremby. Szwabom przekazał korespondencję, ci mieli niższą inteligencję. Zaremba stracił więc motywację, no i szlak trafił Konfederację.